Witajcie wszyscy, to znowu Aiko, a to znowu Grin. Ogólnie to chciałabym, by ten odcinek był trochę bardziej treściwy niż ostatni i cały czas staramy się dopracować content, ogólnie to, co chcemy tworzyć i jakość tego, tak jak ma to wyglądać i jeszcze do końca nad tym nie panujemy, ale się staramy, będzie coraz lepiej. A więc dzisiaj na temat zapięć z tego pierwszego odcinka, tego, tego z maską. W razie co, to link dam w opisie. Tak więc y, zaczynamy od tego, że no jak zwykle ustawiamy się w jakimś miejscu, gdzie dla nas siatka jest bardzo korzystna, bo bardzo łatwo się po niej przemieszcza. No dobra. Teraz tak, zaznaczamy jakiś punkt. No i znając oczywiście wymiary, gdzie oryginalnie to było mniej więcej co trzy milimetry tam ta dziurka i, i trzy milimetry tej grubości tego. Ja to zmodyfikowałam tak, żeby było stabilniejsze, mocniejsze. Czy to jest lepsze? Myślę, że się sprawdza, że, że jest wystarczające. Tak więc tak, znając oczywiście wymiary, wpisuję je o, jako tą pierwszą linię. Dalej, ja sobie zaznaczam taki kwadracik, bo później łatwo mi się do niego odnieść. O nie, czterdzieści cztery. cztery, ok. Jak, wiedz, jak wiemy, zatwierdzamy wszystko enterem. I znowu cztery, cztery. Znów ta linia. O, nie ta. cztery i trzydzieści sześć. Dobra, łączymy to. Ok. I analogicznie robimy oczywiście kolejne. Tak więc już tą, te pierwsze dwie przegródki mamy. Teraz oczywiście ta trzecia, która jest wysunięta kawałek. Pokażę oczywiście to, jak teraz to zrobić dobrze, o błędach opowiem później. E, więc e, tutaj mamy to cztery, tu wysuwamy do ośmiu. Ok, żeby ten kwadracik nam się zrobił. A nie z tej strony zaczęłam, co chciałam. Mm, trzydzieści sześć. A nie, nie, nie. To będzie cztery, ale tu wracamy, bo tu musi być dodane jeszcze cztery, czyli w tym wypadku czterdzieści. Ok, już mamy prawie całe. I teraz łączymy ten punkcik Z tym. Ok. To, co najważniejsze, co chcieliśmy uzyskać, czyli te dwie przegródki, przez które przeplata się i przez które trzeba nawinąć, osiągnęliśmy. Tu właśnie ma być to rozłączenie, to żeby przełożyć. Dlaczego pojawiły się tam ząbki? Żeby to wzmocnić, ze względu na to, że gdy, gdy to jest tak, co prawda to drugie jest bardziej wygięte, ale tu, ojeju, to w ogóle jest tak delikatne, strasznie. Mogę to wyginać, Boże, co by pasek z tym zrobił, tak to ma trzymać całą maskę. Więc no ja sobie nie wyobrażam, by taki słaby plastik miał, miał tu działać, tak? No, no nie, nie, nie działa. Tak więc jeżeli tu się będzie trzymać na ząbkach, to wywoła takie tarcie, że to będzie po prostu mocniej trzymać ten pasek i na tym nam zależało głównie. Dlatego tu pojawią się zaraz ząbki, ale najpierw wyciągniemy to za pomocą narzędzia Construct Extrude. No i zaznaczymy oczywiście pożądane dla nas elementy. I teraz też na cztery milimetry. Dobra, co będzie dla nas teraz istotne w jakimkolwiek naszym czy nie naszym zapięciu, tak? To jest to jeszcze stare. Jest już mocniejsze, ale i tak jeszcze wzmocniliśmy o ten. Tak więc to było w miarę okrągłe i te paski miały po prostu luźno w miarę przechodzić między tym. Tak więc musimy zaznaczyć krawędzie i teraz wybieramy narzędzie z tego, z Modify, wybieramy fillet? Fillet. Po co? Najpierw sobie to przesunę, żeby po prostu zaokrąglić te krawędzie, tak? Będzie nam zdecydowanie łatwiej później chociażby te paski zakładać, tak? Czy je przesuwać. A też o to chodzi. No dobra. Przesuwamy sobie tutaj. Eee, To jest. I teraz tak, trochę żmudna robota, ale trzeba zaznaczyć wszystkie pożądane przez nas yy, krawędzie. Istotne jest, żeby w środku też było to zaokrąglenie, ze względu na to, że to wzmacnia trochę budowę tego i, i ogólnie będzie się to lepiej trzymało.
Ok, mamy chyba wszystkie krawędzie zaznaczone. Jeszcze popatrzymy sobie, czy oby na pewno. Chyba tak, tutaj miało być oznaczone. No dobra, sprawdzimy to. Teraz ciągniemy na tą strzałeczkę. Delikatnie. O. No, wydaje się całkiem w porządku. Chyba wszystkie krawędzie zostały równo w miarę zaznaczone. No, tylko chciałabym, żeby nie przedobrzyć, a żeby... O. Czy dwa by mogło być? To jest dobre pytanie. Jak ja to wykonałam wcześniej? Tak, w sumie zrobiłam to chyba na dwóch. Tylko jeszcze się zastanowię, czy na przykład nie odznaczyć chyba jednak tej linii. Także. A nie, ona jest odznaczona. Nie, była. Była zaznaczona? Była zaznaczona. Ok, jest odznaczona. Myślę, że w tym wypadku akurat teraz zrobimy to w ten sposób i będzie to łatwiej. Będzie to dobrze wyglądać. Czy mi się to ładnie wbija? Nie, nie, nie wbiło się. Dobra, ustawiłam jednak na jeden i pół ze względu na to, że dwa to za duża wartość i to nachodzi na siebie, dlatego nam nie zaakceptowało tego w tamtym momencie. Ok, teraz mogę dać Enter i to już jest wszystko ładnie, stabilnie, wszystko działa. Co teraz? Trzeba tutaj dorzucić ząbki. No właśnie. Przyda nam się ten element. Ja wcześniej robiłam to po tej stronie. Tak, muszę się zastanowić teraz, bo tam zrobiłam jeden błąd. Mianowicie ząbki były nie w tą stronę, bo ząbki powinny się zatrzymywać, że tym bardziej chce się to rozerwać, rozciągnąć, tak, w tą stronę. No, tym bardziej się to ciągnie tak, tym bardziej powinno się zatrzaskiwać, tak? A ja to zrobiłam odwrotnie. I to był błąd. Natomiast jak to robimy? No w sumie nie używamy niczego nowego. Dalej używam sketch, a później po prostu to będę tym wycinać. Tak więc nie chcę zaznaczyć, nie chcę rysować na tym elemencie, tylko kliknę sobie obok, natomiast no, wracam do tego elementu, tak? No dobra. Potrzebujemy więc ząbków nachodzących z jednej części na drugie. Tak więc no, jakby sobie to zaznaczyć, no. Odtąd weźmiemy jeden i pół, dobra, grubości, a to dociągniemy do tych czterech. No okej. Teraz oczywiście w drugą stronę, o, zaznaczymy tu ładnie trzy i cztery.
No dobra. Te elementy już początek mamy przygotowany. Mam nadzieję, że tu mi się nic nie połączyło. Wręcz odsunę to na ten moment. Dobra. Co jest jeszcze fajne, jak odsuwa się taki szkic, to bez problemu można do niego wrócić. No może przesadziłam z tymi trzema milimetrami. Może to jeszcze pomniejszę jednak. Wyjdziemy z tego. Przesuniemy sobie to dokładnie do tego już gotowego elementu, bo on się trochę różni mimo wszystko już budową, ze względu na to, że on jest zaokrąglony. Pamiętamy, że przesuwamy o taką wartość, jak przesunęliśmy wcześniej, więc teraz mamy o pięćdziesiąt. I okej, to się nam w miarę nakłada. O czym powinniśmy pomyśleć, żeby właśnie wydłużyć tę linię do góry. Czy ja mogę to zrobić? Tak, mogę zrobić to w taki sposób. One mają tylko najeżdżać, więc to nie musi być jakoś szczególnie dokładnie. To ma tylko po prostu działać. Dobra, skoro tak, to teraz wystarczy naszkicować te zęby. I <laughs> jak to zrobić? Powiem Wam, że dużo z tym kombinowałam, bo nie, nie myślałam o tym jeszcze wcześniej w żaden sposób, jak to, jak takie coś wykonać. I chyba przekombinowałam wtedy, więc teraz postaram się to poprawić. Tak, mamy tutaj dwa, to można od razu zatwierdzić. I tutaj damy po prostu, myślę, że jeden milimetr wystarczy. I teraz tak, zaznaczę sobie ogólnie te przedziały, gdzie mają się pojawić te zęby. One muszą nachodzić na siebie i teraz trzeba to bardzo dobrze przemyśleć, bo no, dla mnie to nie było proste i tu będzie trzeba dać jakiś mniejszy znowu, powiedzmy to zero przecinek dwa i dwa, dobra. I tak mniej więcej teraz myślę, że możemy to sobie powtórzyć, przynajmniej tę linię. Teraz tak, o, najtrudniejszy moment, bo trzeba zaznaczyć te zęby. A więc tak, tu muszą pojawić się takie zetki i jeszcze to będę musiała tutaj sobie dodać te linie pomocnicze. E, właśnie w sumie ten kwadrat jest bardzo przydatny, jeżeli chodzi o linie pomocnicze, zwłaszcza jeżeli e, mamy coś takiego dość prostego, tak? Tworzymy cały czas tych prostokątów, więc nie ma z, tych żadny, z tym żadnych problemów.
No dobra, ja bym chciała to sobie jeszcze troszeczkę zwęzić, ewentualnie ten szkic zaraz powiększę. Po co? Żeby te, te zęby po prostu były troszeczkę większe i solidniejsze, żeby je było później ładnie widać na wydruku. Teraz, gdy już mamy taką siatkę bardziej dokładną dla mnie, przygotowaną, już będę widziała mniej więcej, jak idą te ząbki. Tak więc skupmy się teraz na tym, żeby usunąć te niepotrzebne linie. Okej, w końcu nam się udało i mamy ten zygzak, który nam był konieczny, znaczy tu są te ząbki. Natomiast tak, teraz wyrzucimy połowę tego szkicu. Co nas najbardziej interesuje, to te linie i te skośne, bo nimi będziemy wycinać. Tam tak naprawdę nie są potrzebne te zęby, a konkretnie te skosy i no, te przejścia. <clears throat> No i tym wycinamy. Teraz oczywiście bierzemy znowu narzędzie Extrude. I nie, no tak akurat nie potrzebujemy. I tym razem na, na trybie Subtract, czyli odejmowaniu będziemy działać. Wyciągamy to do góry. Patrzymy, co nam z tego wyjdzie. Chyba będzie w porządku. Tak, mamy wystarczające ząbki. Tylko co nam się nie podoba? Tu nam się nie podoba to wycięcie, bo już jednak jest niepotrzebne. E, I to, więc spokojnie możemy to cofnąć. Zaznaczamy jeszcze raz jednak bez tego na dole. Wyciągamy. I myślę, że jest w porządku.
Zatwierdzamy. No teraz te ząbki i na siebie zachodzą i są większe, bo wcześniej wyszły nam te ząbki bardzo malutkie. W sumie. Ale są, mimo wszystko powodują tarcie, ale te będą zdecydowanie lepsze, więc jeżeli będziemy chcieli to poprawić, to mogę sobie ten plik zapisać od razu do druku. I udoskonalić tą maskę i kto wie, czy jeszcze nie powymieniamy w niej parę części albo nie, nie zmienimy jej całego designu jeszcze w przyszłości. Ale na razie myślę, że zakończamy ten projekt. Gdy zrobiliśmy to, to od razu mówię o błędach teraz. Wypełnienie daliśmy, ustawienia były takie same jak dla tej części z przodu, tej. Jedyna rzecz, jedyna uwaga. Do tego potrzeba stuprocentowego wypełnienia. Tu w pierwszym tym druku tego nie daliśmy, zmieniliśmy to później. Więc tak, to było dla nas istotne. Poza tym, tak, tu najpierw powtórzyliśmy to, co było. Tu stwierdziliśmy, a może coś takiego się przyda. Nie przydało się, nie robimy bez, nie robimy na oko, nie robimy czegoś takiego. Bierzemy to pod uwagę, jak to powinno działać, jak to powinno wyglądać, planujemy. Tu właśnie przez to, że wypełnienie było słabsze, jest to po prostu słabsze konstrukcyjnie i to nie było dobre. Daliśmy kolejne wypełnienie na to już prawidłowe, na całe sto procent, więc jest całe wypełnione tym materiałem. Jest zdecydowanie wzmocnione. No i myślę, że to tyle. Oczywiście ten plik zapisujemy, eksportujemy do S T L, do S T L-a, później do Cury. W Curze ustawiamy wszystko pod naszą drukarkę, pod nasz yy, przegenialny filament, który posiadamy, albo zależy na czym drukujemy. I to wszystko działa. Możemy sobie to oczywiście przesunąć. Najpierw pozbyć się tych szkiców niepotrzebnych już. Znaczy, możemy je zostawić, tylko chodzi o to, żeby się ich pozbyć. Wyeksportować w tym momencie, bo gdyby był jeszcze jakiś element niepotrzebny, który był w poprzednim naszym szkicem, to by się on pojawił na S T L-u razem z tym. Znaczy, no może akurat nie szkic, ale gdyby był jakiś inny element trzy D, więc z przyzwyczajenia ja usuwam resztę. Na moment, bo po chwili tego to cofam, kontrol Z i w, ten, w tym momencie zapisuję. Więc zapisuję sobie konkretnie już gotowy plik razem ze szkicem, a S T L, czyli to, co ma iść do druku, to jest sam ten zaprojektowany element. Tak więc yy, zapięcie, zapisz, kontrol Z, kontrol Z i zapisz jako na mój komputer zapięcie I mamy to już zapisane. To tyle. Tak więc w końcu będziemy mogli przejść na spokojnie do kolejnego projektu, który tworzy się już od jakiegoś czasu. Mam nadzieję, że Wam się troszeczkę nawet bardziej spodoba. Do zobaczenia i cześć!